Witam, cześć. Słuchajcie, tym razem Kawasaki Vulcan, czyli wielki motocykl Vulcan 900. Wersja wtryskowa z 2007 roku, motocykl pochodzi ze Szwecji. Jest z pełną historią, jest książka serwisowa, instrukcji obsługi, faktury z jakichś serwisów, jakichś, nie wiem, napraw, wymian, z jakichś przeglądów technicznych i motocykl wyjeżdżał z Szwecji, miał ostatnie badania techniczne chyba 2 lata temu, czy rok temu, 2 lata temu, słuchajcie, i miał wtedy 16 tysięcy tam z jakimś haczykiem przebiegu. W chwili obecnej ma 17 800 przebiegu. Słuchajcie, no fenomenalny przebieg. No, motocykl 2,7 rok, czyli zaraz będzie miał 20 lat, przebiegu ma 17 tysięcy, no to jest rodzynek. Motocykl absolutnie bezwypadkowy, calusieńki w oryginale, od samego początku do samego końca jest to oryginał i takie motocykle lubimy. No przede wszystkim rynek szwedzki jest to rynek, który łatwo sprawdzić przebieg tego motocykla, a tutaj mówię, będą w ogłoszeniu dokumenty, zdjęcie dokumentów, które potwierdza ten przebieg. Jest książeczka, instrukcja obsługi, książka serwisowa, faktury, jakieś potwierdzenia tego tutaj przebiegu. No i druga sprawa, że jak ktoś ma minimalne pojęcie o motocyklach, to odróżni motocykl, który ma 70, 50, no i jeżeli ma 17 tysięcy przebiegu, no to powinien być naprawdę w fenomenalnym stanie i tak tutaj jest. Zobaczcie, jak wyglądają szprychy. Zobaczcie. Moim zdaniem idealne. Lagi nigdy nie odnawiane, pokryte fabrycznym, bezbarwnym lakierem. O, słuchajcie, nawet tutaj taka zaślepka na śrubę. No zobaczcie, jak te nyple wyglądają. No pięknie to wygląda. Błotniczek bez żadnych uszkodzeń. Opona z przodu naprawdę piękna, gruba opona. Tarcza hamulcowa, nie ma żadnego ran. Nie no, może bym zmierzył mikrometrem, to może coś by wyszło, że ma... O, zobaczcie, włączył się nam wentylator, bo ja przed chwileczką jeździłem tym motocyklem, więc fajny test tego wentylatora. Ja pokażę, że zapierdziela wentylator. O, widać. Nie ma żadnego rantu na tarczy hamulcowej. Słuchajcie, klocki z przodu 50-70% bez żadnego problemu. Motor nie ma żadnych przecierek, żadnych, nie wiem, uszkodzeń, żadnych wgniotek, żadnych zadrapań. Słuchajcie, nawet zobaczcie na lusterka. Nie ma tutaj nic, do czego można było się przyczepić. Się wentylator wyłączy, dwa razy go przegazuję, wam pokażę i wyłączę motocykl, bo ja go przed chwileczką testowałem, bo motor przyjechał do nas wczoraj i od razu robię szybka relacja, bo tutaj się pogoda robi u nas taka lekko burzowa, więc za chwilę popada i będzie dupa, o tak powiedzmy, z ogłoszenia, zrobienia filmiku i tutaj prezentowania wam w całej okazałości tego motocykla. Dobra, słuchajcie, dwa razy go No pięknie chodzi, słuchajcie. Fabryczne wydechy. Dobra, co tu sprawdzimy? Przełączniki, zobaczcie, jak to wszystko jest czytelne. Czy to? Kieruneczek działa, drugi działa, trąbik działa, światełka przełączają się, przełączają. Wszystko jest tutaj sprawne. Dobra. Gasimy, nie hałasujemy. Gdzie on ma kluczyki? A, dobra. Dwa kluczyki, zobaczcie, fabryczne do motocykla. No tu jakiś otwieracz do piwa. No co, pokazuję tutaj co więcej. Fabryczna naklejeczka, tutaj nie widać, jakieś tam napisy są na niej. Niezdejmowane. To wszystko, zobaczcie, takie jak powinno. Czyste, błyszczące, nie zaśniedziałe, nic tutaj się nie utlenia. Zobaczcie na te lustereczka. Nie ma żadnych tutaj zadrapeczek na nim, nic nie spotkamy, co by mogło nas rozczarować na lampie, gdziekolwiek. Ja się tylko tutaj odbijam. Czysty zacisk, te wszystkie tutaj kolory, czy tych śrubek, zobaczcie, taka jest typowo zielona. No fajny motor, chwalę ten motocykl, bo naprawdę raz, że stan motocykla jest fenomenalny, dwa, że przebieg to jest po prostu rewelka. I ten przebieg jest udokumentowany, więc proszę tam, ostatnio przy Fazerze ktoś jakiś tam się wypowiadał, że pokazywałem książkę serwisową, jakieś faktury z Yamahy, potwierdzenie, że w polskiej Yamaszce też można motor sprawdzić, ale oczywiście jakiś mądry napisał komentarz, także no jeżeli może nie musicie, to nie piszcie po prostu. Jeżeli już tam musicie, no to po prostu, nie wiem, napiszcie list do <laughs> kogoś innego, nie do nas. Słuchajcie, fajne sakwy, duże sakwy, przede wszystkim skórzane. Pod siedzeniem znajdują się klucze serwisowe. Ja spróbuję Wam to wszystko tutaj pokazać, że ten motocykl ma wszystko. Kieruneczki, słuchajcie, nigdzie nie jest zahaczony żaden, nigdzie nie jest żaden obdarty. Koło z tyłu, no też jest, słuchajcie, fajne. Tarcza tutaj, no, fajniutka, gruba. Naprawdę gruba. Z tej strony też, słuchajcie, Wam pokażę, chociaż nic więcej tam nie zobaczymy. No bo nie ma nic, no zobaczcie na ten dekiel, no po prostu wygląda jak świeżo zakładane, no to też musi tak wyglądać, bo raz, że słuchajcie, Szwecja to jest kraj, w którym sezon trwa maksymalnie 2 miesiące, więc te motocykle też nie mają przebiegu. Wiadomo, że nikt nie dojeżdża tymi motocyklami tam do pracy, więc to jest pewność, że te motocykle wyglądają zawsze fajnie, no bo jest użytkowany tak jak u nas, czyli typowo weekendowo. Zajrzymy pod to siedzenie, poczekajcie, zaraz. O kurde, z jedną ręką to mi będzie bardzo ciężko, słuchajcie, otworzyć te siedzenie, ale gwarantuję, pod siedzeniem jest schowek na klucze, klucze serwisowe, no miejsce na baterię oczywiście i wszystko, co tu jest niezbędne do tego motocykla, to ten motocykl posiada. Nic tutaj nie zostało wyjęte, zabrane, nie został ograbiony przez Czy Polaka jakiegoś, czy poprzedniego właściciela. Wszystko jest, bo sprawdzałem, klucze serwisowe również są w specjalnym takim plastikowym schowku. No i co? Piękna, wielka maszyna. Jeżeli pytacie czasami o wielkość, to myślę, że Dragstar 1100 się chowa, jeżeli chodzi o wielkość, no bo jest mniejszy. To wygląda bardziej okazale, ale druga sprawa, że jest to motocykl wtryskowy, 2007 rok na wtrysku. No myślę, że epoka dalej. No ale są zwolennicy, jeden lubi wtrysk, drugi będzie lubił motocykl gaźnikowy. Każdy ma swoje tam jakby upodobania. Zobaczcie, jak ten silnik wygląda, no po prostu fenomenalny jest. Wygląd tego motocykla jest fenomenalny. Tu nie spotkacie nic, co by mogło was rozczarować. Zobaczcie, jak to tutaj, te spawy, ta rama, no po prostu jest tu wszystko przepiękne. Tą półeczkę, jak to wygląda. No nie, słuchajcie, motor i jest naprawdę bajeczka, nie? Czy tutaj te przewody, wszystko jest tutaj takie jakbyśmy chcieli. Także szukacie takiego motocykla wielkiego, choppera w pięknym stanie, z niebywałym przebiegiem, bo on 17 tysięcy to taki naprawdę niebywały przebieg. Przebieg jest udokumentowany. Zapraszam do firmy Sylwmoto. Dokumenty do motocykla już do nas jadą, bo motocykl zjechał, natomiast tam został dopiero został wymeldowany, więc za 2-3 dni będą dokumenty motocykla. Ale ja już zapraszam dzisiaj do kontaktu, do dzwonienia, do umawiania się na oględziny, no i przede wszystkim do kupna. 500 134 533 to telefon do naszej firmy. Motocykl z rynku, tak jak wspomniałem, szwedzkiego w perfekcyjnym stanie, z pełną historią przebiegu. Motocykl oczywiście znajdziecie dzisiaj na OLX-ie, na Otomoto, w zakładce wpisując miejscowość Iława. Tamten motocykl Wam się wyświetli. OLX to będzie bardzo dużo ogłoszeń. Źle. OLX to będzie bardzo mało zdjęć, 5. Otomoto będzie ich 35, więc jeżeli szukacie większej ilości zdjęć, to przez wyszukiwarkę Otomoto, miejscowość Iława i tam to wszystko znajdziecie. Zobaczcie, no czy te kolory śrubek, zobaczcie, jak to wygląda. Zielone, te zielone śrubeczki. No wszystko jest w tym motocyklu takie naprawdę fenomenalne. Dzięki, zapraszam. Vulcan 900 wtryskowy 2.7 rok. Tylko 17 tysięcy przebiegów w firmie Sylwmoto Iława. Dzięki, pozdrawiam.